Czy Polska powinna umożliwiać obcym armiom, tak zwanym sojuszniczym, tworzenie baz na naszym terytorium, stacjonowanie na naszym terytorium i obcym służbom działalność na naszym terytorium? I czy to zwiększa nasze bezpieczeństwo w kontekście ewentualnego konfliktu na przykład z Rosją?
Ja powiem w ten sposób, panie redaktorze, że NATO to my. A wojska NATO w Polsce to przede wszystkim powinny być polskie wojska. Jeżeli mówimy tutaj o lokowaniu jednostek natowskich na terenie Polski, to ja się pytam, a gdzie nasze jednostki wojskowe? Co zrobiono z naszymi dywizjami? Dlaczego to wszystko polikwidowano? A teraz, kiedy polikwidowano, mówi się o konieczności sprowadzenia na teren Polski wojsk NATO, to znaczy, nie wiem, niemieckich, tak, czy też amerykańskich. Pamiętajmy, że przede wszystkim powinniśmy polegać sami na sobie. To jest gwarancja bezpieczeństwa, bo sojusznicy są zawsze tylko tym elementem wspomagającym bezpieczeństwo. I spośród chociażby tych środków obrony, o których mówił Karl von Clausewitz, taki, można powiedzieć, guru, jeżeli chodzi o myśl wojskową, współczesną myśl wojskową, to zawsze on podkreślał, że sojusznicy są ważnym elementem, ale właśnie wymieniał ich na ostatnim miejscu. A są też te elementy, o które sami powinniśmy zadbać, a zatem powinniśmy mieć właśnie sprawne wojska operacyjne, powinniśmy mieć obronę terytorialną, powinniśmy mieć przygotowane, jakby uzbrojone terytorium, które będzie dawało taką możliwość jakby prowadzenia skutecznej obrony. Powinniśmy mieć właśnie zorganizowane społeczeństwo, powinniśmy mieć obronę cywilną też, która w Polsce obecnie praktycznie nie istnieje. Także naprawdę myślę, że mamy co robić i przede wszystkim patrzmy na własne możliwości, inwestujmy we własne możliwości obronne, a jeżeli my będziemy się w stanie bronić, wtedy i sojusznicy przyjdą nam z pomocą. A jeżeli nie będziemy się w stanie bronić, to powtórzy się sytuacja z roku 1939.